Jestem w Puchłach, jest październik, pada deszcz. O, tu pokażę, jaka aura. Taka ataka dookoła jest tutaj tak jak jest, można spokojnie autem zaparkować. Natomiast tutaj przyjechałam, ponieważ chciałam zobaczyć słynną cerkiew w Puchłach pod wezwaniem Matki Bożej, Matki Boskiej Opiekuńczej, tak tu napisane. Nie, to ikona Matki Boskiej Opiekuńczej. Zaraz zobaczymy Orthodox Church. W każdym razie Matki Boskiej, która jest znana mi, o tam z tyłu już ją widać, znana jest mi z różnych zdjęć z internetu i zawsze chciałam ją zobaczyć. Do środka pewnie nie wejdziemy, ale przynajmniej chciałam ją zobaczyć na własne oczy tutaj na tym Podlasiu. To jest taka mapka różnych innych miejscowości też. O, jest historia opisana, pożar świątyni 1773, pierwsze wspominki o wsi, XVI wiek, okolice Narwi, też miejscowości Narew, o to chodzi, bo rzeka Narew też tutaj w okolicach płynie i później dopływa prawie tam do Łomży. Tam kiedyś byłam, to wiem, że przejeżdża się takim mostem przez Narew. Bardzo piękne są te cerkwie tutaj około na Podlasiu. Kolory boskie. Tamta była zielona, mówię o tamtej, bo przed chwilą byliśmy w Trzciance, a tutaj jest niebieski. Ten niebieski robi chyba jeszcze większe wrażenie. Naprawdę piękne, piękne miejsce. Naprawdę ślicznie tu jest. Inna zupełnie ta architektura i w ogóle inny świat. Tu jest w ogóle, nie chcę powiedzieć, że wymarła wieś, bo bym pewnie kogoś uraziła, ale taka, jest tu mało ludzi po prostu, właściwie nikogo nie widać, ale pewnie ludziom się tu spokojnie żyje. Pięknie to wygląda. Tu Matka Boża nad wejściem. Jakieś napisy. Rimanti ko mnie. Pewnie przyjdźcie do mnie w Sitruch Dajushi. Mój rosyjski <laughs> jest taki, jaki jest, tu pewnie, nie wiem, czy to jest po rosyjsku. Znań, oby, no nieważne, w każdym bądź razie pewnie przyjdźcie do mnie wszyscy. I to są staroruskie wsi, tam w Trzciance było to napisane w tej drugiej miejscowości, że to jest miejscowość, gdzie staroruska, o tak było napisane. Piękna, piękna jest ta cerkiew. Śliczna, większa chyba niż tamta poprzednia, zielona, którą oglądałam przed chwilą.
No, widać już aurę pogodową. Ręce mi marzną, mam rękawiczki, ale nie, źle się trzyma telefon przy takim chodzeniu. A także chciałam uwiecznić taką piękną cerkiew. Odejdę trochę do tyłu. O, jeszcze tu zobaczę, są groby. Tu widzę, mieszkańcy dbają. I zobaczę, jeszcze staram się w całej krasie jakby ją objąć. A później jeszcze zrobię może trochę zdjęć. O, fajne miejsce naprawdę. Te ikony, ich ikonografie są takie kolorowe, robiące wrażenie. Coraz bardziej dochodzę do muru i już obejmuję. No i tak chciałam właśnie to objąć wzrokiem. I jeszcze odejdę pod innym kątem, żeby było widać wieżę. Puściuteńko, ani żywej duszy. Ale naprawdę jest tu przepięknie. Przepięknie. Puchły. Cerkiew pod wezwaniem Matki Bożej.